Witam wszystkich w miarę możliwość serdecznie w kolejnej grze z Humble Choice w marcu. Tym razem Desperados 3, czyli gra taktyczna w czasie rzeczywistym. Jest to gra studia Mimimi, niemieckiego studia, które dało światu Shadow Tactics, czyli grę skrajnie podobną do tego tytułu, tylko że dziejącą się w feudalnej Japonii, a nie na Dalekim Zachodzie. Jest to ten typ gry, który reprezentował sobą na przykład seria Commandos. Czyli mamy z góry ustalone postacie, których każda z nich ma różne umiejętności, różne uzbrojenie, a większość rzeczy załatwiamy po cichu.
Keep it cool.
Nie ma żadnej rozbudowy bazy, przyglądania się do misji, lootu, nic z tych rzeczy. Więc każda misja jest z
Will be the last ones to.
góry zaplanowana, wiemy, jak będzie wyglądała. A my do niej podchodząc rozwiązujemy jakby zagadkę logiczną, bardzo dużą zagadkę logiczną.
Someone call for a doctor?
Dobra. Akurat tu mamy trzy postacie z pięciu.
How's it going?
Jak już misja nam już tak
Hurry up. Going with the plan.
myślałem może tych dwóch gości.
Everyone remember the plan.
Zasięg widzenia, wiadomo, to jest klasyka gatunku.
Townsfolk came and kicked us out. Whoever killed our men at Flagstone shot the mayor, too.
Dobra, przyszły może czas.
Don't let the past.
Będą gadać.
Well, all right. Okay then.
Tych dwóch panów.
Not much happening around here.
Patrz, o, patrz na...
Most of the hands are busy working.
Ach, patrz na siebie. Ech. No tak.
We'll see.
Patrzą na siebie.
Everyone remember the plan.
No, w tego typu grach bardzo często się zapisuje i wczytuje.
On my way.
Zwłaszcza jak ja tak przez nieuwagę robię rzeczy. Teraz spróbujemy to zrobić. Mamy tryb, który można wykonać, wydać rozkazy, które są wykonane jednocześnie.
Here goes. I got plenty. It works very straight through hell. Keep it cool. They're gone. You got me for the day. Let's go. Let's drop this one off.
Dobra.
We'll see. Here goes. It's now or never.
Tak planowałem od początku, żeby było, no ale Nie zaniepokoi się, że kumple mu zniknęli. Zaniepokoi się, dobra. Jednak.
All right.
To jest też nowość w porównaniu z poprzednimi częściami.
Are you hiding from me? Come on, I'm not in the mood.
W poprzednich częściach przeciwnicy mieli bardzo wywalone, jeśli ludzie, którymi wchodzili w interakcję, znikali.
Someone's about to lose a few teeth.
A tutaj bardzo często zwracają uwagę, coś się wydarzyło.
Back in. You're heavy. No problem. Well, now, let's see.
Taki drobny szczegół.
Keep your head down. It'll cost you.
Ech, tu dwóch gości rozmawia. Jak rozmawiają, to przynajmniej są skupieni na sobie.
Now's the time. Not a problem.
O, nie widzi go. A ten go widzi.
Let's get going. Who needs a good killing? On my way. Shall we?
I elegancko.
I wouldn't worry just yet. On my way. How's it going?
Mogę mi pisać odwrotnie.
These guys don't do half measures. <laughs> Okay then. Who needs a shot?
Mamy zasięg dźwięku. No tak, zapomniałem.
Oh, I'm ready. I got lots of these. Come on, I just need a few seconds. Shall we continue? You won't feel a thing. Heading there. Let's keep moving.
To jest taki wolny z tym. Szybciej, chłopaku. Szybciej, panie doktorze, może tak.
Out of sight, out of mind.
Udało się. Elegancko.
My thoughts exactly.
Ja, czy ten zareaguje? Bardzo możliwe.
Keeps me waiting, huh?
Tak. Zareagował.
Hello?
Not sure I trust this.
Sure thing.
To jest też coś, musimy brać pod uwagę. To potrafi ułatwić sprawę, bo oni są zaniepokojeni, szukają czegoś, ale nie wznoszą alarmu, więc mogą nam, o właśnie, podejść w jakieś dobre miejsce.
Okay then. Are you hiding from me?
To ten gościu.
I smell trouble. Boone means it.
Time for dynamite.
Idealnie.
It ain't
Let's make it quick. Ah. Done.
Nie licząc tej wpadki na samym początku, idzie całkiem nieźle.
Everyone remember the plan. Let's move you out of the way.
Tą, którą wyciąłem.
Understood.
All in a day's work. On my way.
Chowamy ich w krzakach.
Property of the DeWitt Company.
Leave it to me.
Weźmy jeszcze panią.
Whew. Chilly morning.
O!
Let's get going.
Zapomniałem o nim. No niestety. Tak jak w innych grach tego typu, chociaż nie pamiętam, czy w Commandosach tak było. Nie też, ale już na przykład w poprzednim Shadow Tactics mamy różnych przeciwników, którzy reagują inaczej. Na przykład mam tu Macho, którego nie zainteresuje taka moneta
Going with the plan.
lub inny sposób odwracania uwagi.
I got a feeling about this.
Big operation they have here.
A jeśli już, to tylko na chwilę.
Sure our cousin won't marry.
Mamy też przeciwników, których na przykład można wykończyć tylko określona postać. Lub można je zastrzelić. No, to zawsze działa na każdego.
Come on.
Ready when you are, darling.
Dobra, wiem. Dobra, wiem, co zrobimy.
Charming. This isn't over yet. Let's blind him for a second. On my mark.
Nie, autko! O.
I'll settle this my way. Till the end of the world.
Kliknąłem lewym zamiast prawym. Znaczy, tak, lewym zamiast... A. I ktoś widzi tego gościa. Ten?
All's quiet.
Nie. Poważnie, nie? Dobra.
This is my kind of take one.
Bridge won't collapse. Knife will do. I no need to get bloody. All right. Oh, you're heavy.
Dobra.
What's up?
Should have prepared some dynamite. Well, all right.
Eyes open.
Idzie całkiem nieźle, chociaż ja... O, tu mam przeciwnika. Długi płaszcz. Jego wręcz nie załatwi żadna z naszych postaci. Możemy go zastrzelić. To fakt. Ale żeby go załatwić wręcz, musimy mieć jednak specjalną postać.
Let's blow that thing up.
No dobra.
Sure thing.
Zdążymy? Zanim ten macho wróci? Może nie ryzykujmy. Mam jakąś podpowiedź. Może dotyczącą jak zamocować dynamit. Albo że długie płaszcze można zastrzelić.
I'm here. Make it quick.
Mając gdzie to pewnie to drugie.
Mm-hmm. Okay.
Ten się odwróci, ale nie zdąży.
On my way.
A, pięknie. Długich płaszczy można zastrzelić, ale potrzeba więcej kul. No jest 3, no to aż na 3 nas nie stać.
Let's not take chances with the long coat. First, someone weakens him with a gunshot, then the other takes him out from behind.
Fantastic. We got ourselves a plan.
No pięknie. Swoją gra podpowiada nam, żebyśmy zapisywali. Domyślnie podpowiadam, żebyśmy zapisywali co minutę.
Okay.
Ale ja ustawiłem co 5 minut, bo jestem prosem.
Let's go. Let's go.
Prawda jestem.
Someone call for a doctor?
<laughs> Żartuję oczywiście.
Understood. Oh, I won't miss. Let's keep moving. Pretty cold out here. Here goes. Sure could use an
Tak to miało wyglądać, okej. Czyli nie dość, że musimy go postrzelić, to jeszcze musimy go zajść od tyłu. No dobra.
I got the tools for the job. Well, all right.
Szkoda, bo na niego kuli. Dobra, ten gościu niczego nie widzi.
I wouldn't worry just yet.
Here in a second. I'm all ears. I'll make him sneeze. Gesundheit.
All day's work. I can't. <laughs> Someone's about to lose a few teeth.
I'm listening.
You won't feel it straight through hell.
They're gone.
Załóżmy, że siadło. Tak mniej więcej tak wygląda plan. <laughs> Trochę był łatany w trakcie, ale niech będzie.
Stick to the plan. Hurry up. Back in business.
Dobra, mamy
Have to adjust for wind up here. Now we find some dynamite, then we head on down there and send that bridge to the Almighty. No objections here.
jeszcze cywile. No pięknie.
Wedding was yesterday. The wedding was yesterday. We missed the ceremony. We will be the last ones to arrive.
Let's get going. Someone call for a doctor?
Half the family's stuck here as well. I'm sure our cousin won't marry in a church half full.
Wait a second.
You better not.
It's now or never.
We've been wasting away here for 3 days, James. This is unbearable.
What do you expect me to do? I'm not a bridge repairman. They say it's not safe.
Old.
The bridge looks just fine.
No dobra.
Not a problem. Knife will do. On my way.
Chyba będę musiał ich ogłuszyć.
Yesterday, we missed.
Be here for 3 days, James. This is unbearable.
This might take a while.
Można zmienić na ogłuszanie.
Eyes open. No need to get bloody.
Dokładnie.
Okay. Let's go.
5 dla pana i piąteczka dla pani.
No need to thank me.
Możemy ich związać teraz.
Let's tuck you in. As you say, this'll just take a moment.
Nawet zostawimy ich tak na widoku może.
The show goes on.
And up.
Dobra, przejdźmy chociaż tutaj. Może ktoś ich znajdzie.
And the customer.
How I look.
I pięknie, mamy sukienkę. Kolejna zdolność.
Stick to the plan. Here goes.
Specjalna. Dokładnie w komandosach. Bo w komandosach mieliśmy dwie opcje. Mogliśmy też sukienkę. Nie pamiętam ja na imię. Chyba Lupeum się mógł przebierać w mundury Niemców. Jeśli dobrze pamiętam.
Okay then.
Got a minute?
First the dynamite, then the bridge.
You're a beauty.
All right.
You're giving me ideas.
Here goes.
You got a lovely voice.
These ladies aren't gonna fall for my charms. I'll need to be careful.
No dobra, czyli mamy kobietę z bronią i akurat...
I'll settle this my way. Yeah, yeah. All I was wondering.
First the dynamite.
Ooh, listening.
No dobra.
I'm listening.
Mam plan.
I got a feeling about this.
See anything you'd like?
Przejdziemy do gościa.
Keep your head down.
She's got a lovely voice.
I tu podejdziemy do pani. Ktoś jeszcze ich obserwuje. Chyba chodził jeszcze.
This is nothing, darling.
I could talk to you all day.
Sprawdźmy, jak on tu chodzi.
It pays double.
You're giving me
Dobra.
Yeah, I'm listening.
ideas.
Let's make it quick. Here goes. Should have prepared some. You won't feel. Let's keep moving. On my way.
My way.
For the vultures.
Dobra, to już to całkiem nieźle. Ten fragment.
All right, I'm all ears, honey. Go. I'll stay here.
Tego się możemy już pozbyć. Na niego patrzy. No nie ma gościu
On my way.
There's more where that came from.
farta w życiu.
Sure, hey.
Nie wiem, czy muszę go tu zanosić.
Here goes.
Tu jest jeszcze brama. Tędy można przejść tu.
Out here. Lovely voice.
O nie.
All in a day's work. Okay then.
There's more where that came from.
I'm listening. I'm listening.
Let's make it quick. Needs sharpening.
Not got any plans right now?
I could talk to you all day.
That sure thing.
Nie tego.
Scratch one.
Let's get on with it. This is where it counts. Till the end of the world.
Nie tego kolesia.
Let's got a minute?
Oh.
Oh, look at you.
Let's make it quick. One less to worry about.
Dobra, załatwieni. No dobra, dobra, dobra. Pomyślmy, pomyślmy. Ja, jak pomyślę. Gra nam daje wiele możliwości. Wiele dróg. Na koniec końców... O. O!
Primed and ready, boss.
O! To ciekawe.
All right, get your asses back.
Detonator i dynamit.
This is the one, boss. I know it. Blow it to hell and back. God damn all this. It's still there, boss. Fucking kidding me? One more time.
Swoją drogą niektórzy mają imiona, no w tym przypadku pseudonim i nazwisko. To znaczy, że jest taką specjalną, których zbieramy, likwidujemy w trakcie i dowodzi to Osiągnięcia.
You got me for the day, me. Understood.
See anything you'd like?
Dobra.
You got a lovely voice.
Tu mam plan.
What?
Załóżmy.
What's that?
Dobra, już.
Hell?
Well, right.
Got any plans right now?
I could talk to you all day.
It saved me dozens of times.
Handsome fellow like you.
I'm listening.
I can
I'm listening.
Whew, chilly morning, like a moth to the flame.
What's up?
Maybe we could.
Night.
No problem, Missy.
Here goes.
Dobra. Złowiliśmy go na przynętę. Dobrze, biorą.
You're giving me
Yeah,
Duże sztuki.
ideas.
I'm listening.
Poczekamy tego drugiego, on też tutaj
This is nothing,
przez moment patrzy.
Whatever you say, gorgeous.
darling.
Hey.
No, zobaczył.
There's more where that came from.
Oh, yeah. I'm here all day, honey.
Keep it cool. Neat.
What do you think?
I'm all ears, honey.
As you say. Whole again. On my way.
Handsome fellow like you.
Pretty cold out here.
Sure. Whatever you need.
Not a problem.
Got any plans right now?
I could talk to you all day.
Keep your head down.
What do you think?
My thoughts exactly.
What the fuck? I'm here all day, honey.
<laughs> Ten to bardzo niecierpliwy.
I got a few tricks in
See anything you'd like?
I'm listening. I'm listening.
Nie wiem, czy nie za blisko.
I smell trouble.
Tędy się opuści.
This is nothing, darling.
Yeah, I'm listening.
Dobra, zapiszmy jeszcze raz.
<laughs> It saved it's just fishing.
Gdzieś tu widziałem, że gościu patrzy w tę stronę. Ten.
Maybe we could.
To jest moment.
You got a lovely voice.
Kiedy idzie tędy. O,
Something
There's more where that came from.
mówiłem.
Whatever you say, gorgeous.
sinker.
Co to może być?
Who needs a shot?
Rzeczy samej, nie? Chodź, a taty.
It ain't personal.
You're giving me ideas.
Dobre łowy.
I'm all ears, honey.
Trzy grube ryby. Złapane. Dobra. No tu zauważyłem, że jest...
Handsome fellow like you.
Got no problem, Missy.
Jest środowiskowa pułapka. Możemy użyć tego i wtedy zabijemy trzech jednaraz. Puścimy to na łeb.
You're giving me ideas.
Sure.
Tylko trzeba się dostać.
Whatever you need.
A dostać się tam możemy tędy albo tędy.
<laughs> Now's the time.
No to tędy po linie tylko
Maybe we could.
I'm here all day, honey.
jedna postać może się ciągnąć.
What do you think?
Też po swój czar antenowy.
No problem, Missy.
Czajka przyszła po atencję. Tam cygarz.
This is nothing, darling.
Sure. Whatever you need.
Ostatnio polowała na kroplę deszczu w poprzedniej misji.
See anything you'd like?
I'm all ears, honey.
You're giving me ideas.
I'm listening. I'm listening.
Wyraźnie się podoba gra.
Okay, then.
To najlepsza rekomendacja.
There's more where that came from.
No, <laughs> wyskoczyła pod monitor.
Whatever you say, gorgeous.
Handsome fellow like you.
Yeah, I'm listening.
No, bo tak gdyby się zasłaniała.
All right.
Plans right now?
Nic nie widzę. <laughs> Czajka. Nie zasłaniaj.
All in it.
Chyba będę musiał skończyć nagrywanie.
Got any plans right now?
I'm here all day, honey.
Nice talking to you.
See you later, maybe?
Oh, let me ask you something.
You're a beauty.
First the dynamite, then the bridge. Mm-hmm.
Dobra, myślę, że jeszcze miałem nadzieję pokazać tę pułapkę środowiskową.
This is nothing, darling.
You got a lovely voice.
Here goes.
Handsome fellow like you.
Yeah, hey now. I'm listening.
On my way. Let's make it quick.
There's more where that came from.
I'm listening.
Dobra, to pokażę jeszcze pułapkę środowiskową i kończę, bo nie <laughs> mogę grać, bo czajka stoi dosłownie przed monitorem.
I'm listening.
Centralnie.
See anything you'd like?
Tak się
Sure.
No bo zobaczę na tego, na nagrywaniu.
Whatever you need.
Nagrał, o, tutaj.
Sure thing.
I cyk, proszę bardzo.
Maybe we could.
Czegoś.
I could talk to you all day.
Halo, zauważy jakaś reakcja? Nie, nikt? No dobra. No dobra. Tak czy inaczej. Ten ich zauważy, jak będzie wracał.
What do you think?
I'm all ears, honey.
Tak czy inaczej. To całe Desperados 3. To materiał pocięty na pewno, bo wyciąłem wszystkie momenty, w których nic nie robiłem, a całe nagrania trwała ponad
Me ideas.
No problem, Missy.
godzinę. Więc tak, to jest taka w najlepszym wydaniu
The hell?
This is nothing, darling.
gra.
Whatever you say, gorgeous.
Need sharpening.
Może tego damy radę wykończyć jeszcze. Damy tego wykończyć? Chodzę do niego?
Oh, shit!
Let's get going.
You got no business. Who do we have here?
Yeah, just a scratch.
Nie dam rady. Tak czy inaczej, dobra. Na tej śmierci pomijając, na tej śmierci kończąc.
You're not allowed here.
<laughs> To jest...
You find him?
Tak, dobre zakończenie. Misja nieudana. To jest tak, gra taktyczna w takim czasie rzeczywistym w najlepszym wydaniu, tak? Jakby wracamy do tego typu rozgrywki i Mimimi Studio pokazało, że potrafi w to i mam nadzieję, że kiedyś sięgną po na przykład Commandosów, bo dawno nie widziałem tej serii, tam do serii nie widziałem. Po trójce już chyba paru nieudanych spin-offach, przynajmniej jednym, który był zupełnie, zupełnie inną grą. To ta seria umarła trochę, więc może i do niej wrócą. Jak wskrzesili de facto Desperados. Ktoś pamięta jeszcze Desperados dwójki? Dwójkę nie. No, Mimimi po niej sięgnęło i przebardzo. Bardzo dobra gra. Polecam, zwłaszcza dla kogoś, kto lubi takie klimaty, kto grał w Commandosów albo w poprzednie Desperadosy. Warto też sięgnąć po poprzednią grę studia, czyli Shadow Tactics. Już chyba zapowiedziano samodzielny dodatek do Shadow Tactics. A może Shadow Tactics 2? Już nie pamiętam dokładnie. Tak czy inaczej, to będzie chyba druga rzecz, która się Niemcom udała. Tak, po Piranii udała im się <laughs> jeszcze Mimimi. Dobra robota. Tak czy inaczej, ja osobiście polecam to gorąco, bo gra jest naprawdę wciągająca. Przynajmniej dla tych, którzy lubią takie rzeczy. Z mojej strony to wszystko. Czajka właśnie poszła. Kiedy ja zginąłem, to ona wtedy postanowiła mi przestać przeszkadzać. Wiecie, nie ma sensu przeszkadzać, kiedy nie gram. <laughs> Więc ja i Czajka dziękuję wszystkim za uwagę. I muzyka.